No z tą nogą są dalej problemy. Wiesz co, w tej chwili w ogóle nie staję na tej nodze i gdzieś od tygodnia właściwie ją trzyma cały czas w górze.
Studia medycyny weterynaryjnej ukończyłam w dwa tysiące szóstym roku i następnie odbyłam staż półroczny i podjęłam samodzielne stanowisko pracy w gabinecie weterynaryjnym, gdzie przez rok pracowałam i szkoliłam swoje umiejętności. I następnie po roku przyszedł ten moment i czas na podjęcie mocnej, odpowiedzialnej decyzji, że pora na swoje.
Jednym ze sposobów funkcjonowania na rynku pracy jest własna działalność gospodarcza. Jest to taka forma działalności, która wiąże się z pełną odpowiedzialnością za wszystko, co w obszarze pracy robimy i realizujemy. Inne formy to jest praca najemna, to jest kariera, którą realizujemy poprzez firmę, która udostępnia nam zdobywanie nowych umiejętności i kwalifikacji. Ale wielu spośród nas decyduje się na to, żeby wszystkie sprawy związane z efektami pracy, z wkładem pracy, z organizacją pracy wziąć na siebie. To są osoby, o których mówimy przedsiębiorcze.
Spółka jawna jest lepiej postrzegana na rynku, jest bardziej wiarygodna. Spółka jawna też jest tutaj w prawie dookreślone, kiedy spółka cywilna musi zamienić się na spółkę jawną. Klienci korzystający z tego typu zajęć to głównie osoby bezrobotne poszukujące pracy, które w tej chwili w dobie kryzysu właśnie poszukują nowych rozwiązań, nowych alternatyw dla siebie dotyczących zatrudnienia, jakim jest między innymi założenie własnej działalności gospodarczej.
Chciałabym założyć własną firmę. Chodzi mi głównie o biuro rachunkowe w, w obrębie mojej gminy.
Ja będę się starał tak o dotację. Jeżeli się nie uda z dotacji, no to można firmę rozkręcić y, także powoli, no w sposób powolny. Y, czyli poprzez to, że mam już stół do masażu, mam ręce, y, mam ręce y, i determinację y, ku temu, żeby to robić, więc się wszystko da.
Wpadłam na ten pomysł właśnie robiąc pracę licencjacką, a jest to mianowicie system elementów wspomagający, to znaczy walkę dzieci ze stresem i bólem w szpitalu. Są to elementy graficzne, elementy, jak to nazwać, stałe, takie jak ruchome drzwi i inne takie różne akcesoria do szpitali. No i myślę, żeby tym się w przyszłości zająć.
Są zapewne zdeterminowani do tego, aby założyć działalność, mają fantastyczne pomysły i wierzymy, że uda im się to zrealizować.
Przedsiębiorczość jest to zdolność do kreowania cudzych i własnych potrzeb i ich zaspokajania. To jest też taka gotowość do tego, żeby działać. Osoby, które działają, które chcą Wykorzystać cały swój potencjał, właśnie najczęściej decydują się na prowadzenie działalności gospodarczej. Czyli nie inne osoby będą kreowały wszystko to, co się ma zdarzyć w moim życiu zawodowym, ale ja sam.
Nam się wydaje, że my potrafimy tylko dwie, trzy rzeczy robić. Zgodnie z zawodem na przykład, który, który, którego się nauczyliśmy w szkole, czy też zgodnie z zawodem, który wykonywaliśmy w swojej dotychczasowej pracy. W ogóle nie bierzemy pod uwagę szeregu umiejętności, które mogą być wykorzystywane w życiu zawodowym i które mogą być dla nas drogowskazem do tego, w jakich obszarach, w jakich zawodach, w jakich dziedzinach poszukiwać pracy u pracodawcy, czym dysponuję, czym mogę się pochwalić, że potrafię coś robić, jak również przy prowadzeniu działalności gospodarczej.
Myślę, że w przyszłości chciałbym założyć własną działalność gospodarczą. Wiem, że pociąga to za sobą ryzyko, ale jednak chciałbym być panem własnego losu.
Studiuję dalej na Uniwersytecie Ekonomicznym w Krakowie na kierunku ekonomia, specjalność gospodarowanie nieruchomościami. Właśnie ukończyłam pierwszy stopień i właśnie przyszłam na ten kurs, na to szkolenie, aby y, nauczyć się coś o prowadzeniu własnej działalności, gdyż zamierzam y, w przyszłości, jeśli będą do tego warunki, założyć własne biuro pośrednictwa w obrocie nieruchomościami.
Obecnie pracuję na stanowisku szefa kuchni. Trochę podpatrywałem, jeździłem po, po świecie, po Włoszech i chciałbym wprowadzić nowe pomysły tutaj właśnie na terenie Małopolski.
Uruchomiliśmy kolejną edycję zajęć warsztatowych pod nazwą Własna firma, zanim zrealizujesz pomysł. Są to zajęcia przeznaczone dla osób, które szukają swojego miejsca na rynku pracy. Mają perspektywę podjęcia pracy u pracodawcy bądź też założenia własnej działalności gospodarczej, ale do końca jeszcze nie są zdecydowane.
Jestem z zawodu księgową, z mężem prowadzę firmę. Przyszłam na warsztaty, żeby podzielić się z innymi własnymi doświadczeniami.
Takie cechy i umiejętności, jak gotowość do podejmowania takiego skalkulowanego ryzyka, jak ogromna odpowiedzialność, jak umiejętności interpersonalne, czyli takie, które wiążą się z dogadywaniem się z innymi osobami, jak spostrzeganie potrzeb innych osób, jak umiejętności organizacyjne, negocjacyjne. To są kwestie, które są niezbędne w przedsiębiorczości, ale oczywiście to są umiejętności, których też możemy się uczyć.
Na tej mapie widoczne są obszary, w których możemy otrzymać dofinansowanie w zależności od tego, gdzie znajduje się nasza firma. I tak, jeżeli znajduje się ona w powiecie dąbrowskim bądź tarnowskim, to otrzymujemy dodatkowe pięć procent wsparcia, ponieważ są to tereny o niskim wskaźniku przedsiębiorczości i wysokim wskaźniku bezrobocia.
Uczestnictwo w tych zajęciach pozwala poznać swoje preferencje w kierunku przedsiębiorczości, poznać cechy, jakie powinien posiadać współczesny przedsiębiorca, jak również określić szanse powodzenia własnego pomysłu na przedsiębiorstwo. Te zajęcia realizujemy wspólnie z specjalistami z Tarnowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego.
Coraz więcej osób Niezależnie od tego, jakie posiadamy zawody, decyduje się na to, żeby realizować się poprzez właśnie tą przedsiębiorczość. Każdy zawód właściwie. Kierowca, murarz, sprzedawca, przedstawiciel handlowy, dziennikarz, elektronik, elektryk. Każdy ma szansę na to, żeby własnym pomysłem zrealizować jakiś scenariusz na własne przedsięwzięcie.
Była to ciężka decyzja ze względu na to, że kosztowała bardzo dużo stresu, ponieważ otworzenie własnej działalności wiąże się z pewnym ryzykiem. Czy się uda, czy, czy dam radę, czy jestem w stanie sobie poradzić sama. Natomiast niesie ze sobą niesamowitą satysfakcję z tego, że robi się to, co się kocha i robi się to na własny koszt i, i przede wszystkim finansowa też korzyść jest o wiele, wiele lepsza.
Jak się robi tak
Każdego miesiąca nie jest człowiek pewien, jak będzie, jaki to będzie miesiąc, czy dobry, czy jest to inaczej troszeczkę na, na, na stanowisku etatowym, gdzie wiadomo, że pensja jest stała i, i, i będziemy ją mieli. Natomiast tutaj wiadomo, wiąże się to z pewnym ryzykiem. No ale więcej jest jednak plusów niż minusów i, i naprawdę każdemu polecam, ponieważ daje to naprawdę pełną satysfakcję i spełnienie.
Kontrolę uszu.
Dobrze, to nas Nie trzęsie się, bo się boi. No. A trzepie jeszcze uszkami?
Nie, nie trzepie, już jest lepiej.